Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie opowieść o nowym, wspaniałym świecie w budowie. Budowa nie wyszła na razie poza fundamenty, a już skłóciła budowniczych, bo jedni chcą budować szybko, nie oglądając się na nic, a inni chcą mieć solidną podstawę, a mury stawiać z rozwagą. Będzie o jednej z najważniejszych firm na świecie i odpowiedź, dlaczego odejście z niej jednego człowieka może zaważyć na losach ludzkości. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy. OpenAI to firma, która stworzyła model językowy ChatGPT, pierwszą formę sztucznej inteligencji dostępną dla każdego. To właśnie od czata GPT niecałe 2 lata temu wszystko się zaczęło. Gdy zespół składający się z inżynierów i badaczy po wielu latach oddał ten mechanizm w ręce internautów. Od tamtej pory internetowe poszukiwania nie są już takie same. Zamiast listy linków do przejrzenia, czat odpowiada pełnym, gotowym tekstem, ale nie tylko tekstem. Sztuczna inteligencja zaczęła mówić, czytać audiobooki, śpiewać i komponować muzykę, pisać artykuły prasowe, wiersze i powieści, rysować w dowolnej stylistyce, tworzyć fotografie i filmy, pracować za całe zespoły grafików komputerowych w branży rozrywkowej, ale przede wszystkim bez grama zmęczenia przetwarzać masę danych i wyciągać z tej analizy wnioski. Zaczęła więc brać udział w badaniach naukowych, pomagać w robotycznych operacjach chirurgicznych czy szukać nowych leków. Za pomocą dronów może pasać zwierzęta gospodarskie, zarządzać produkcją w rolnictwie czy segregować warzywa i owoce. Potrafi zarządzać kursowaniem autobusów komunikacji miejskiej lub prowadzić autonomiczne samochody. Ale co najważniejsze, znalazła się w rękach ludu, który dzięki OpenAI dostał do rąk magiczną cyfrową różdżkę, używaną wcześniej wyłącznie przez inżynierów za zamkniętymi drzwiami instytutów badawczych. Ta różdżka potrafi coraz więcej. Pojawia się zatem pytanie, czy i kiedy stanie się wszechmogąca i czy ostatecznie nie przejmie kontroli nad ręką, która ją trzyma. I właśnie w tej sprawie starli się magicy, budowniczowie różdżki.
Zaledwie kilka miesięcy temu wokół OpenAI rozpętała się globalna burza. Jej założyciele starli się w sprawie zasadniczej, co jest ważniejsze, szczęście czy pieniądze. Firma powstała bowiem jako przedsięwzięcie grupy ludzi z ambicjami pchnięcia technologii na nowe tory. Nie miała więc zarabiać pieniędzy, miała mieć charakter non-profit, ale z komercyjną radą nadzorczą i zarządem wyznaczającymi kierunki działania. Szybko do wydania miała fortunę, bo jej działalnością zainteresował się m.in. Microsoft, który do dzisiaj zainwestował w OpenAI 13 miliardów dolarów, nie oczekując, że na tym od razu zarobi. W ten sposób z poziomu działalności prowadzonej w garażu OpenAI awansowała do absolutnej technologicznej czołówki, zatrudnia setki ludzi, zarządza wielomiliardowym budżetem, współpracuje z gigantami, no i jest liderem cywilizacyjnej zmiany. Bo ludzie zarządzający OpenAI mieli ten sam cel – rozwijać maszyny tak, by inteligentnie wyręczały ludzi. I właśnie wtedy doszło do dramatycznego przewrotu pałacowego, który byłby dla nas bez znaczenia, gdyby nie fakt, że OpenAI uczy maszyny rzeczy dla człowieka nieosiągalnych. Chodzi o to, jak prowadzić ten trening, czy sztuczną inteligencję rozwijać szybko i bez refleksji, a technologię sprzedawać z maksymalnym zyskiem, czy postępować rozważnie, analizować skutki każdej inżynierskiej decyzji, a odkrycia upowszechniać dla dobra ludzkości i minimalizować niebezpieczeństwo, jak na przykład możliwość wykorzystania AI do stworzenia autonomicznej broni, manipulowania konfliktami, rozniecania sporów i ich kontrolowania, generalnie do panowania nad światem. Taki scenariusz mógłby się zrealizować przypadkowo, gdyby maszyny zaczęły działać na podstawie wadliwej instrukcji lub celowo, gdyby ktoś chciał je wykorzystać do niszczenia. By temu zapobiec, technologia powinna być rozwijana powoli i z rozwagą, to z kolei przeszkadza szybko zarabiać. OpenAI stała więc przed alternatywą prowadzić biznes czy rozwijać misję i przewodzić ludzkości. Sam Altman, przewodniczący zespołowi OpenAI, miał wybrać pieniądze i dlatego został przez większość kierownictwa firmy usunięty z zarządu, ale nie na długo, bo zaraz do firmy wrócił po protestach pracowników i negocjacjach prowadzonych przez inwestorów.
OpenAI, jedna z najważniejszych i najgłośniejszych firm globu, obiecała za to światu, że powoła specjalny zespół strażników technologii. Ich zadaniem było dopilnowanie, by sztuczna inteligencja kierowała się zawsze najwyższymi wartościami i działała na rzecz ludzkości. Do zespołu wszedł Ilya Sutskever, jeden z założycieli firmy, który jako pierwszy otwarcie mówił o moralności maszyn. Zespół miał mieć do dyspozycji wszystkie potrzebne narzędzia, ludzi i pieniądze. Sęk w tym, że nie miał. Najpierw swoje odejście z OpenAI ogłosił Sutskever, zaraz potem kolejny czołowy badacz, który ogłosił światu, że nie zgadza się z podejściem do technologii, a blokowanie zespołowi strażników dostępu do maszyn obliczeniowych uniemożliwia uczenie maszyn, co jest dobre, a co złe, i zapobieganie zwróceniu się komputerów przeciwko człowiekowi. Ponieważ z zespołu odeszło dwóch jego liderów i kilkoro innych badaczy, pozostałych firma wcieliła do innych części organizacji. W ten sposób drużyna strażników czarodziejskiej różdżki została rozwiązana. Dokładnie w czasie, gdy OpenAI pokazała światu kolejną wersję czata. Model GPT-4o rozumie rzeczywistość w bardziej ludzki sposób i naśladuje ludzkie emocje. Widzi przez obiektyw aparatu i czytając na przykład z ekranu komputera pomaga rozwiązywać zadania matematyczne. Analizuje nastrój użytkownika na podstawie wyrazu twarzy widzianego przez obiektyw selfie. Ma dać użytkownikom prowadzenie dialogu przypominającego rozmowę między ludźmi, a to tylko część tego, co ostatnio dzieje się w świecie AI. Bo za praktyczne wykorzystanie możliwości najnowszych wersji sztucznej inteligencji zabrali się dwaj giganci, a więc Google i Apple. Koniec z serią linków w wynikach wyszukiwania. Na górze strony Google będzie pokazywał spójną odpowiedź na pytanie stworzoną przez AI. Apple użyje sztucznej inteligencji w swoim systemie operacyjnym. Dzięki temu rozmowa z cyfrowym asystentem będzie przypominać prawdziwy dialog. Standardem stanie się tłumaczenie z dowolnego języka w czasie rzeczywistym. Zresztą taką możliwość już dają smartfony Samsunga. Ale największa rewolucja toczy się gdzie indziej. To rewolucja humanoidalna.
Badacze są coraz bliżej wyszkolenia sztucznej inteligencji do rozumienia kontekstu wypowiedzi, naśladowania ludzi, gdy chodzi o ruch i wchodzenia z człowiekiem w prawdziwą współpracę. Lider na rynku mikroprocesorów ma już gotową technologię chipów o gigantycznych możliwościach obliczeniowych. Dzięki niej człekokształtne roboty, które na razie noszą paczki w magazynach Amazona czy skręcają auta w fabryce BMW, będą wykonywać tak skomplikowane zadania jak prasowanie koszul czy przycinanie róż. Znawcy branży twierdzą, że ten nowy, wspaniały świat czeka za rogiem, najbliższym rogiem. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.